Cześć Krysia. Krysia, mam straszny problem. No Krysia, muszę schudnąć, no trzeba się jakoś w wakacje na plaży pokazać przecież. Co ja robię w tym kierunku? No nic nie robię. No wyobraź sobie, że wczoraj miałam iść pobiegać wieczorem, jak moja Oliwka poszła spać nawet po 20. No i tak sobie pomyślałam, że taka jestem zmęczona, może siądę na 10 minut na Instagrama sobie spojrzę. No i jak siadłam, wzięłam czekoladę, zaczęłam podjadać i tak przeglądałam, patrzyłam instagramerki, jak sobie na wakacje jeżdżą do ciepłych krajów i siadłam i się zrobiła godzina 21. No nie krzycz na mnie, no tak, godzinę spędziłam na tym Instagramie, no. I już później to uznałam, że nie ma sensu się iść i odchudzać i w ogóle biegać. Chyba wezmę taką tabletkę na odchudzanie. Nie, no nie krzycz na mnie, ja się nie nadaję do tego biegania ani sportu, Krysia. Ja nie wiem, Krysia, jak ty to robisz, że ty jeszcze przy tej masie swoich obowiązków ty jeszcze czas na gitarę znajdujesz? A limitujesz sobie social media, no tak. Krysia, ale powiem Ci coś jeszcze gorszego, co się stało. Słuchaj, mój mąż przedwczoraj zniósł do domu nowy gadżet, nowy komputer, a ma stary całkiem dobry. Stary, jaki stary, ten tamten komputer ma rok, przecież to bardzo mało. No powiedział, że potrzebny mu był. I najgorsze jest to, że on mnie nie zapytał o zdanie. Ha, no tak, powiedział, że mnie pytał, tylko jak zwykle gapiłam się w telefon i kiwnęłam głową i on uznał, że tak. O, i tak się zakończyło. Oj, Krysia, chyba się z nim rozwiodę przez ten komputer. Co? Co? Tej Nowosielskiej mam posłuchać? I ty myślisz, że ja mam jakiś problem z telefonem, z social mediami? Nie, nie ja. Ja nie miałam takich problemów. No dobra, zobaczę, może posłucham tej Nowosielskiej. Ciekawe, czy ona jakieś... Cześć, dzień dobry bardzo. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem mediatorem, trenerem mentalnym. Dobre nawyki, dobre relacje to moja pasja. Dzisiaj będzie temat poświęcony relacjom z Twoim telefonem. Tak, Twoim relacjom, bo Twój telefon czasem może niszczyć Twoje życie, Twoje relacje z ludźmi i nawet tego sam nie dostrzegasz. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zachęcam do tego, bo tutaj od kilku miesięcy pojawiają się filmy dotyczące dobrych nawyków i dobrych relacji i też codziennie jakieś na ten temat pojawiają się publikacje na Instagramie, więc zachęcam do obserwowania mnie tam po jeszcze więcej wartości, którą tutaj dla Ciebie szykuję. Będziemy zajmować się tematem właśnie dobrych nawyków związanych z telefonem. Powiem Ci o 10 takich dobrych nawykach, które sprawdzają się w moim życiu, w życiu moich bliskich i ogólnie to tak z psychologicznego punktu widzenia one są zdrowe po to, żeby telefon i social media też były Twoim przyjacielem, żeby korzystać z nich z głową, a nie żeby powodowały w Tobie frustrację, złość, zazdrość i poczucie, że wszystko jest bez sensu.
Bo zobacz, z telefonem i social mediami jest tak, że można je wykorzystywać w złym albo w dobrym celu. Tak samo jest z jedzeniem. No człowiek musi jeść i może jeść złe jedzenie, śmieciowe i przez to później cierpieć na nadwagę, na otyłość, w konsekwencji często na cukrzycę, a może jeść dobre jedzenie, które służy naszemu organizmowi, które zawiera wiele dobrych wartości, odżywia nas, nasz umysł i dzięki temu nasz mózg i nasze ciało później lepiej funkcjonuje. Zależy, jak użyjesz tego narzędzia. I ja też bym nie demonizowała tego, że social media są złe, chociaż wiem, i telefon też, bo telefon nie służy tylko do przeglądania social mediów, że to social media są złe, bo pochłaniają mnóstwo czasu, bo ludzie tam się tylko chwalą. No nie tylko, trochę się ten trend zmienia i już to nie jest tak tylko, że to są platformy do chwalenia. Te platformy teraz bardzo często edukują, bawią, inspirują. No i oczywiście jest tam pewnie dużo bezwartościowego kontentu, bezwartościowej treści, ale co jest bezwartościowe, to już Ty musisz ocenić sobie sam. Podam Ci teraz 10 takich nawyków, dobrych nawyków. Będzie niedługo moja książka o nawykach, o dobrych nawykach, które pomagają Ci w życiu, polepszają je na dobre i tam też będzie kwestia telefonu między innymi. Moja strategia co do social mediów jest taka, żeby je konsumować z głową, choć też mam czasami na tym tle potyczki i jestem nie tylko konsumentem, tylko jestem bardziej wręcz kreatorem i ja do social mediów mam trochę inne podejście, to jest moje narzędzie, pomaga mi w życiu, ale też nawiązuję dzięki social medium relacje i czasem po prostu zwykle dobrze, zwyczajnie dobrze się bawię albo też edukuję, inspiruję. Nawyk pierwszy. Wyłącz powiadomienia z telefonu. Powiadomienia to jest coś, i jeszcze najgorzej jak jest dźwięk ustawiony tych powiadomień na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie też można sobie powiadomienia ustawić. To jest coś, co nieustannie Cię przeszkadza, dekoncentruje, bo to jest takie wrażenie, że o, przyszła jakaś wiadomość, powiadomienie, na pewno coś ważnego jest i muszę to sprawdzić. I wyobraź sobie, że siedzisz nad jakimś projektem, robisz coś, a nawet jesteś ze swoim dzieckiem i skupiasz się na zabawie z nim, na czytaniu mu książki, przychodzi Ci powiadomienie i musisz natychmiast to sprawdzić. Albo też jest tak, że ludzie czasem wchodzą na social media, bo są na przykład zmęczeni, są w trakcie realizacji jakiegoś zadania i żeby odskoczyć od tego, wchodzą na sobie na Instagrama, na Facebooka, niby na 5 minut, a przedłuża się 15 minut. Człowiek się budzi po 15 minutach i się zastanawia, co on tam w ogóle robił. Dlatego powiadomienia jest najlepiej wyłączyć, bo one Cię dekoncentrują. Ja też mam taką zasadę, że na przykład jeśli chodzi o powiadomienia z Facebooka, to ja sprawdzam je tylko w trybie komputerowym, wchodzę na komputer i je sprawdzam, a z reszty mam wyłączone. Kiedyś miałam włączone i to było bardzo, bardzo przeszkadzające w moim życiu, to był taki dystraktor, który nie pozwalał mi się często skupić, bo naprawdę nawet jak Ci przyjdzie powiadomienie i sprawdzisz je po 2 godzinach, nic się stanie, nic ważnego. Może co innego, jak jesteś na komunikatorze, na przykład z rodziny ktoś do Ciebie, ktoś pisze, ktoś z bliskich. Ja na przykład używam teraz Signal jako komunikator, no to wiem, że coś może się tam zdarzyć takiego, że wchodzę na to powiadomienie, bo to może coś moja siostra pisze na przykład, albo moja mama i coś ważnego, no to zazwyczaj im odpowiadam, ale takie powiadomienia na przykład, że ktoś gdzieś coś zrobił odległy dla mnie, no to jaki to ma wpływ tak naprawdę na moje życie? Mogę sobie to odczytać po kilku godzinach i nie będę stratna z tego powodu. Nawyk drugi. Ustal sobie limit czasu na telefon. Naprawdę na telefonie można spędzać dziesiątki tysięcy minut, godzin też. Można się zatopić w świat YouTube'a, Instagrama i ten Instagram i YouTube podpowiadają kolejne, kolejne rzeczy i można przez to tracić czas. Na przykład zamiast być ze swoją rodziną, to ty tracisz czas i siedzisz i przeglądasz social media, porównujesz się często, no a nawet się dobrze bawisz, tylko no, inne rzeczy, inne obowiązki też wzywają. I nie możesz, co gorsza, pracować przez te social media. Więc ja mam taką zasadę, że właśnie ustalam sobie limit czasu na te social media. Zazwyczaj wchodzę rano, staram się wchodzić tam 3 razy dziennie, na Instagrama czy na YouTube'a. Zazwyczaj wchodzę rano, patrzę, czy są jakieś wiadomości, ale to jest tak godzina około, no poranna, zależy jak mi tam wyjdzie. Na pewno nie robię tego zaraz jak wstanę po przebudzeniu, to absolutnie. Ale wchodzę na 20 minut, odpowiadam na wiadomości, czasami z rana publikuję posty na Instagramie, więc też tam staram się przez chwilę być. Później wchodzę tak w środku dnia, sprawdzam, czy ktoś czegoś coś ode mnie nie chce i mam taki blok czasowy, że pomiędzy godziną 9 a 13 mam taką pracę kreatywną, czasami pracuję nad książką, piszę artykuł, mam czasami sesje właśnie mediacyjne i w tym czasie staram się w ogóle nie zaglądać na telefon, bo jakbym zajrzała tam, to bym się tak rozproszyła, żebym nic nie zrobiła, więc z reguły jak już, to wchodzę w takich bardziej popołudniowych godzinach, kiedy najważniejsze zadania danego dnia mam już wykonane. I tak samo, jeśli wchodzę wieczorem, koło 20, jak moje dziecko pójdzie spać, staram limitować sobie ten czas. Czasami jest tak, że publikuję coś wieczorem po 20, no to jestem na tym Instagramie, odpowiadam na wiadomości, zazwyczaj wtedy patrzę, co tam u innych słychać, tych, których znam i tych, których nie znam. Komentuję coś, jak oczywiście mam coś do powiedzenia, to komentuję innym w tym temacie.
Ale też staram się, żeby nie za długo tam, w sensie, żeby nie zasiedzieć się tam na 2 godziny wieczorem, tylko po prostu, żeby skończyć, bo czasami mam coś jeszcze do zrobienia wieczorem, a choćby to, żeby zrobić sobie domowe spa, żeby zrobić sobie herbatę, pobyć z moimi bliskimi. Po prostu limituję sobie ten czas. To jest fajne. Instagram ma swoje plusy, YouTube też. Można się wyedukować dobrze, można się zainspirować, dobrze bawić, ale to ma też swoje limity, bo życie realne też czeka i trzeba się zająć czasem innymi rzeczami, a choćby wyjść i pobiegać. Nawyk numer 3 to jest raczej staram się nie konsumować social mediów przy dziecku i telefonu. Znaczy, bo ja mu powtarzam sama mojemu dziecku, że no, telefon dla takiego małego dziecka to nie jest zbyt dobry, że to nie służy rozwoju jego mózgowi. I tak do 3 lat to on w ogóle prawie bardzo mało bajek oglądał na telefonie. Teraz już ma więcej, ma ponad 4 lata, więc tam czasem korzysta, ale czasami audiobooki czy audiobajki mu puszczamy, czy w ogóle bajki. Czasem się to zdarza, ale tłumaczyłam mu, że to nie jest dobre dla rozwoju małego dziecka. Czasem zrozumie, czasem nie, czasem jest płacz z tego powodu. I dlatego staram się przy nim też nie konsumować. Jak byłam więcej w domu do 3 lat z nim i mniej wtedy pracowałam, to tak też starałam się nie używać przy nim telefonu, tylko wtedy, kiedy był w pokoju i potrafił się zająć trochę sam mój syn, czy tam się sam pobawił. Ale jeśli coś robię przy nim, to staram się robić coś, jeśli muszę, to coś związanego z moją pracą. Czyli na przykład wrzucić content na Instagrama, gdzieś tam odpowiedzieć czasem na komentarze, odpowiedzieć na maila z telefonu, ale zazwyczaj przy nim staram się nie konsumować. Konsumuję zazwyczaj, no, kiedy on jest w przedszkolu i to też po południu, albo wieczorami, kiedy on już śpi. Obserwuję ludzi na Instagramie czy na YouTubie, którzy dają mi wartość. I to doradzam każdemu. Obserwuj, oglądaj tych, którzy dają Ci wartość. Unikam naprawdę osób, które napełniają mnie negatywizmem, po których obejrzeniu nie czuję się dobrze, które sprawiają, że ja, nie wiem, jakieś porównania stosuję i poczuję się gorzej, bo nie widzę sensu. Social media mają nas edukować, bawić, inspirować, a nie po to, żebyśmy się czuli gorzej. I przyznam się szczerze, że kiedyś miałam tak, że jak moje dziecko było mniejsze, a ja nie miałam na przykład czasu na bieżąco być z newsami wtedy, a chciałam, chociaż ja mało oglądam, czytam, to w niedzielę jak robiłam obiad, miałam taki czas, gotowałam, kroiłam i sobie włączałam pewnego dziennikarza na YouTubie, tylko że to był dziennikarz, jest nadal dziennikarz śledczy, Ale prawda była taka, że ja się naoglądałam tego tak 40 minut przy robieniu tego niedzielnego obiadu. Naoglądałam się tego o aferach, o złych rzeczach, o szpiegach, o korupcjach, o politykach skorumpowanych, o łapówkach i tak dalej. Znaczy ja nie mówię, że to nie jest potrzebne, no jest potrzebne takie śledztwo, skontrolowanie władzy, tylko to u mnie wywoływało taki efekt, że ja czułam się, kurczę, później źle, jak zasiadałam do tego obiadu. Zasiadałam do tego obiadu niedzielnego z rodziną i myślałam sobie, świat jest czarny, ci politycy wszyscy to tacy źli i w ogóle wszędzie tylko kłamstwa, szpiegostwo i tak dalej. I wiesz co? I skończyłam z tym nawykiem. Już tak nie robię. Ja mało w ogóle oglądam takich rzeczy na YouTubie. Wolę poczytać, bo to jak ja poczytam o tym nawet, o jakichś aferach, mnie to mniej negatywnymi emocjami napawa. I ja już nie oglądam takich rzeczy, bo po pierwsze, znaczy nie neguję tego, to jest potrzebne, ale jaki to ma wpływ na moje życie? No w niedzielę żadnego. Ani mi to nie przyniesie nic dobrego. Może i ta wiedza jest czasem potrzebna, żeby zdawać sobie sprawę, nie ignorować, wiedzieć, co się dzieje. Ale prawda jest taka, że ja nie mam na to wpływu. No mam wpływ na polityków, jak idę na wybory, ale tak, pomiędzy wyborami. Więc przestałam i oglądam na Instagramie naprawdę, czy na YouTubie, czy na Facebooku, czy nawet na Twitterze ludzi, którzy dają mi wartość. Przede wszystkim to jest wartość i dzięki którym czuję się dobrze i czuję się pozytywnie nastrojona. Rób sobie co jakiś czas detoks od social mediów. Czyli to znaczy, że ja na przykład sobie robię raz na tydzień przerwy. W niedzielę czasami sobie robię przerwy albo w sobotę. Jest to jeden dzień weekendowy. Kiedyś tak miałam też, że robiłam sobie czasem tydzień przerwy, gdzieś tak raz na kwartał. Może do tego wrócę, bo to jest naprawdę dobre, bo trudno, nawet że jestem twórcą, a nie jestem konsumentem bardziej social mediów. To jest dobre dla odpoczynku, dla zajęcia się światem realnym, dlatego, żeby pomyśleć, że inne życie poza social mediami też istnieje, a nawet bardziej istnieje. Ja w ogóle mam sporo znajomych w swoim otoczeniu, którzy w ogóle nie mają konta na Instagramie, Facebooku i tak dalej. Żyją, mają się dobrze, znaczy no nie widzą potrzeby, choć ja uważam, że można się dużo dobrych rzeczy dowiedzieć nawet na Instagramie czy na Facebooku ciekawych, ale YouTube akurat jest taką platformą, gdzie nie każdy musi mieć konto, a i tak można sobie obserwować, nie, może nie każdy komentuje, ale obserwować czy oglądać sobie wiele rzeczy można, więc Tobie też doradzam raz na jakiś czas detoks, oczyszczenie umysłu.
Jak pracuję, to już Ci mówiłam, mam taki blok zazwyczaj dopołudniowy pracy, to zdarza mi się tak, że czasem wyłączam telefon w tryb samolotowy na godzinę, na dwie. To naprawdę jak się muszę nad czymś skupić, żeby nie przychodziły mi, bo do mnie czasami, do mnie sporo ludzi dzwoni w ciągu dnia i no muszę po prostu się czasem na godzinę, na dwie wyłączyć i ten tryb samolotowy bardzo się przydaje, albo na przykład kiedy muszę nad książką popracować, zdarza się, że wynoszę telefon po prostu do innego pokoju, żeby się nie patrzeć, nie kusić, bo jak leży pod ręką, to korci, korci, żeby spojrzeć i spojrzeć, zrobić odskocznię, wejść sobie na przykład na tego Instagrama czy Facebooka, spojrzeć, co tam się dzieje, bo masz na przykład jakiś taki trudny problem do rozwiązania, nie wiesz, co napisać, jak tam cyferki gdzieś postawić, wejdziesz na Instagrama i trochę ci ciśnienie opadnie, ale tak naprawdę możesz tam spędzić więcej czasu niż potrzebujesz, więc jak jesteś w trudnym odcinku zadaniowym, lepiej się naprawdę przejść po domu, wyjść na 5 minut, głowę przewietrzyć na spacer, czy wyjść na balkon, aniżeli patrzeć w ten telefon. I jeśli już patrzeć, to robić to intencjonalnie, wiedzieć, po co tam się wchodzi i z czego tam się korzysta. No bo prawda jest taka, że ludzie czasem to bezmyślnie scrollują te social media, scrollują, scrollują i właśnie tak jak tutaj na początku było filmu wskazane, tracą tam czas i nie wiedzą, kiedy tracą ten czas, a nie mają go na rzeczy ważne, takie jak chociażby praca czy bycie z bliskimi. Nawyk siódmy. Włącz czarno-biały tryb telefonu. Ja tego przyznam Ci szczerze, że nigdy nie stosowałam, ale dlatego, że no ja robię zdjęcia, jestem twórcą, jestem kreatorem, no i mi kolor w telefonie jest bardzo potrzebny, ale mój mąż czasami sobie robi tak, że sobie robi barwy czarno-białe na telefonie. On nie jest takim konsumentem social mediów zanadto, on bardziej tam LinkedIn i tak dalej, ale umówmy się, do LinkedInu to nie potrzeba jakichś nie wiadomo jakich kolorów i ten tryb czarno-biały na telefonie sprawia, że jego nie ciągnie w ogóle, żeby na Instagram zaglądać, filmy na YouTubie, no to sobie obejrzy i w trybie czarno-białym, jak ktoś go bardzo interesuje, ale to jest, jak potrzebujesz się trochę od telefonu odciągnąć, zdystansować do niego, najlepiej włączyć czasem tryb czarno-biały, no zdjęcie będzie trudniej wtedy zrobić, ale czy tak codziennie robisz jakieś takie ważne zdjęcia? No może w sumie jak się ma małe dzieci, to się tam codziennie dokumentuje ich postępy, ale jeśli nie masz małych dzieci, na dzień, na dwa, może warto spróbować sobie wyłączyć telefon, a przejść w tryb czarno-biały telefonu i zobaczysz, że Cię to skutecznie odciągnie od niektórych rzeczy.
Nawyk dziewiąty. Bądź ze swoją rodziną. Naprawdę ja wychodzę z takiego założenia, że chciałabym być tak traktowana, jak traktuję innych. Czyli jeśli jesteś z kimś, to poświęcaj mu uwagę. No, teraz mamy pandemię, restauracje są pozamykane, ale ja często widzę, bo lubię sobie obserwować ludzi, jak pójdę gdzieś do restauracji, to jak ludzie przychodzą i zamiast być ze sobą, to siedzą i patrzą się w telefony. No, w komunikacji miejskiej to jest już powszednie, ale umówmy się, w komunikacji miejskiej tak niektórzy łamią głowę, że tylko w te telefony się patrzy, ale tam ludzie też czytają. Czytają czy blogi, czytają gazety się na telefonach czyta właśnie, czy książki, więc ja nie będę nad tym tak załamywała rąk. Ale jak jesteś z kimś, czy w domu, to spędzajcie ze sobą wartościowy czas. Twoi bliscy to są najważniejsze dla siebie osoby. Ważniejsze są twoi dalsi znajomi albo osoby, których w ogóle nie znasz z Instagrama, z Facebooka, z YouTube'a niż twoi bliscy. Warto dla tych swoich bliskich naprawdę znajdować taki intencjonalny czas, budować te dobre relacje, bo dobre relacje to jest coś, co tak naprawdę sport i zdrowa dieta są ważne, ja to zawsze mówię, sama to stosuję, ale relacje zapewniają Ci szczęśliwe i zdrowe życie. Więc warto tym relacjom poświęcać uwagę i wyznaczać sobie taki czas, że nie zaglądasz przy bliskich, no chyba że musisz zrobić coś ważnego, ale że jesteście razem wieczorem przez jakiś czas i rozmawiacie ze sobą intencjonalnie. Nawyk dziesiąty. Uświadom sobie, że to, co widzisz w sieci, to jest tylko często wycinek czyjegoś życia. Jeśli widzisz influencerów, instagramerów, youtuberów, może i kręcą oni vlogi na przykład, to niech ci się nie wydaje, że ty widzisz ich całe życie. Nawet ci, którzy wrzucają dużo ze swojego życia codziennego, prywatnego, oni tak naprawdę wrzucają tylko 10 minut swojego życia, nie więcej. To cóż to jest? To jest kropla w morzu. No nie jestem takim typem osoby, co by nagrywała daily vlogi i by relacjonowała wszystko ze swojego życia. Wrzucam Tobie to, co uznaję, że jest ciekawe i warte uwagi, godne zachodu, bo może Cię zainspirować, pomóc, jakieś narzędzie dać Tobie, więc niech Ci się nie wydaje, że życie innych osób jest takie doskonałe też, jak pokazują, bo wieczorem przed zaśnięciem zarówno ten, co pokazywał coś dobrego na social mediach, może tak samo być przybity i zasypia z jakimś problemem, tak samo jak ty, który nic nie pokazywałeś i uważasz, że twoje życie jest do niczego. Miej proszę to w świadomości, Cały czas z tyłu głowy, że jak coś oglądasz, to nie musi być tak, jak ty to widzisz. Oczywiście teraz trochę się trendy na social mediach, na YouTubie, na Instagramie zmieniają i ludzie pokazują też te różne swoje niedoskonałości. Może i to dobrze, bo nie musi być wszystko takie idealne i wypięknione. Ja też staram się pokazywać taką, jaką jestem. To, że ja się codziennie umaluję, czy tam ubiorę tak, jakbym chciała wyglądać, to nie znaczy, że ja tylko robię to, jak występuję tutaj, tylko ja po prostu taka na co dzień jestem i nikogo nie udaję i tak samo warto, żebyś zdał sobie z tego sprawę, że jak widzisz innych, to jest tylko wycinek ich życia. Tak, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Ci się spodobał, że dałam dobre narzędzie. Daj znać, czy jakieś narzędzia takiego intencjonalnego korzystania z social mediów stosujesz w swoim życiu, co Ci pomaga, a co nie, a może masz dla mnie jakiś inny nawyk, który na przykład ja bym mogła zastosować, a nie wiem, więc będę wdzięczna, jak się ze mną podzielisz. Zapraszam do subskrybowania jeszcze raz kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie i w mojej książce o nawykach, która pewnie już się niedługo pojawi. Pa!